Czy kiedykolwiek czułeś w powietrzu dziwną nagłość, jakby czas uciekał nam szybciej niż kiedykolwiek? A co, gdybym ci powiedział, że zegary w niebie rzeczywiście przyspieszają? Wyobraź sobie, że stoisz na skraju urwiska, patrzysz w otchłań tego, co ma nadejść, i zastanawiasz się, czy naprawdę jesteś przygotowany na czasy ostateczne. W świecie pełnym chaosu i niepewności musimy odkryć, jak zakotwiczyć nasze dusze w wierze i nadziei. W miarę jak zagłębiamy się w tę pilną rozmowę, zachęcam Cię do podzielenia się w komentarzach, skąd pochodzisz lub jak Jezus dokonał cudów w Twoim życiu. Pamiętaj, Jezus jest zawsze u Twego boku, gotowy pobłogosławić Cię swoją obecnością. Wyruszmy razem w tę ważną podróż, niech Jezus obficie Cię dziś błogosławi. W cichym szumie codzienności, gdy świat wiruje w swoim nieustannym tańcu nawyków i rutyny, niewidzialny cień zaczyna się zbliżać, cień ostrzegany przez Pisma Święte od tysiącleci. Często myśleliśmy o apokalipsie jako o czymś odległym lub abstrakcyjnym, czymś zarezerwowanym dla marginesów wyobraźni lub zaniku starożytnych kazań. Jednak słowa proroków rozbrzmiewają echem w czasie, głośno przeciwstawiając się milczeniu tych, którzy wybierają ignorancję. Apokaliptyczna wizja to nie tylko opowieść czy mit, ale zbliżająca się rzeczywistość, czekająca na wyznaczony czas, wślizgująca się bezszelestnie w tkankę naszego istnienia, podczas gdy my pozostajemy pogrążeni w codzienności. W narastającym chaosie dzisiejszego świata znaki, niegdyś ukryte, zaczynają się ujawniać. Gdzie wybuchają wojny, narody powstają przeciwko narodom, a sama planeta jęczy pod ciężarem eksploatacji i zaniedbania, szepty starożytnych proroctw stają się coraz głośniejsze. To ostrzeżenie, decydujący dźwięk trąby, który musi obudzić śpiących. Biblia od wieków ostrzega przed niebezpiecznymi czasami, przepowiadając wiek, w którym miłość oziębnie, nieprawość będzie się szerzyć, a cienie podstępu zaćmią serca wielu. Jednak te ostrzeżenia często pozostają ignorowane, odrzucane przez wielu, którzy drwią z boskiej narracji wplecionej w historię ludzkości. Wyobraź sobie nagłość, z jaką nadchodzi nieszczęście, nieprzewidywalność, którą aż nazbyt dobrze znamy z katastrof naturalnych i konfliktów międzyludzkich. Podobnie apokalipsa nadejdzie z rozdzierającą serce szybkością. Wielu okaże się nieprzygotowanych, uwięzionych w wirze wydarzeń, których się nie spodziewali, pomimo znaków, które przed nami odsłonięto. Pisma Święte wyraźnie wskazują na pilną potrzebę, wzywając do czujności i przygotowania. Lecz o dniu owym lub godzinie nikt nie wie, ani aniołowie w niebie, ani Syn, tylko sam Ojciec. Ewangelia Mateusza dwadzieścia cztery i trzydzieści sześć setnych.
To wezwanie do czujności, prośba o spojrzenie poza zasłony samozadowolenia i dostrzeżenie tego, co kryje się na horyzoncie. Niewidzialne podejście spowite jest płaszczem zwyczajnych dni. Życie toczy się dalej zarówno w tętniących życiem miastach, jak i cichych wioskach, a każda sfera odbija rytm własnych rozproszeń, pracy, wypoczynku, ambicji i rozrywki. To właśnie te rutyny usypiają nas w fałszywym poczuciu bezpieczeństwa, otępiając od niebiańskich alarmów, które z każdą chwilą brzmią coraz głośniej. Biblia jest lampą stworzoną, by oświetlać zacienione ścieżki przed nami. Jednak wielu woli kroczyć w ciemności, nieświadomych zbliżającego się świtu, który nieodwracalnie zmieni krajobraz ludzkiej egzystencji. Rozważ w sercu ostrzeżenia z dawnych czasów. Pokolenie Noego, nieświadome wzbierającej wody potopu, miasto Loute, nieświadome zbliżającego się upadku, dopóki nie spadła na nie zagłada. Te historie służą nie tylko jako historyczne relacje, ale jako prorocze spostrzeżenia, echa wysłane naprzód, by przygotować tych, którzy chcą słuchać. Apokalipsa to pewność, która nie ugina się pod ciężarem ludzkiego sceptycyzmu. Posuwa się naprzód, niezakłócona wątpliwościami ani niedowierzaniem, zgodnie z linią czasu wyznaczoną przez boską mądrość rządzącą wszechświatem. Pisma Święte przedstawiają to rozpadnięcie się nie tylko jako zniszczenie, ale jako boski reset. Jak przepowiedziano w Księdze Objawienia, zerwanie pieczęci oznacza początek wydarzeń, które przemienią ziemię. Każda pieczęć odsłania warstwę rzeczywistości, odsłaniając prawdziwą istotę ludzkości i jej wybory. Z chaosu wyłania się wezwanie do pokuty, wezwanie do ponownego zjednoczenia naszych dusz z wiecznymi prawdami. To niewidzialne podejście, kulminacja wyborów, objawienie prawd rzadko uznawanych w zgiełku codziennego życia. Kiedy zatrzymasz się, by się zastanowić pośród chaosu, w twoich uszach zabrzmią głosy z przeszłości, nakłaniając cię do uświadomienia sobie. Apokalipsa nadchodzi nie po to, by wzbudzić strach, lecz by nakłonić do introspekcji i transformacji. Dążenie do sprawiedliwości w świecie naznaczonym moralną niejednoznacznością, pielęgnowanie wiary, gdy zwątpienie tka swoje zawiłe sieci, to wyzwanie. Przygotujcie się zatem z pilnością i determinacją. Niech starożytne proroctwa poprowadzą was w ciszy modlitwy i refleksji, gdzie zgiełk świata cichnie, a boskie prawdy jaśnieją. Stoimy nad przepaścią, każda chwila przesiąknięta jest wiecznym znaczeniem.
Czy posłuchamy wezwania, czy też apokalipsa nadejdzie jak złodziej, zastając nas zagubionych w wygodach iluzji. Jak sugeruje poprzedni rozdział, przygotujcie serca na to, co ma dopiero nadejść, gdyż rzeczywistość piekła na ziemi, niegdyś uważana za mit, rozpęta się niczym grom pośród nas. I to ci, którzy zignorowali te ostrzeżenia, ci, którzy drwili z napływu boskich ostrzeżeń, poczują się przytłoczeni, miotając się w rozpaczy, gdy pieczęcie zostaną zerwane, a na ziemię spadną straszliwe męki. Jednak pośród tego narastającego terroru pozostaje nadzieja, nadzieja oparta na boskiej obietnicy i wzmocniona wiarą. Jeśli przebudzimy się na wołanie proroczego głosu, jeśli zakotwiczymy się w miłości i sile ofiarowanej nam przez ponadczasowe Pismo, będziemy mogli trwać. Te teksty, pełne obietnic i celu, działają jak kompas, który prowadzi nas do bezpieczeństwa, ucząc nas wytrwałości i wznoszenia się ponad to, przygotowując się na nieznane. To nie tylko przygotowanie do przetrwania, ale głębsza gotowość, gotowość serca i duszy do stawienia czoła temu, co przychodzi z łaską i prawdą. Uświadom sobie, że w chaosie kryje się niezwyciężona nadzieja, święta ścieżka oświetlona przez tych, którzy kroczyli przed nami i pozostawili swoje prawdy wyryte w tkaninie świętego Słowa. Zbliża się świt apokalipsy, wzywając nas do przezwyciężenia strachu i przyjęcia boskiego celu, by przekształcić niepewność w wiarę, ciemność w światło. To wezwanie jest głębokie i pilne, takie, które musi zostać podjęte każdą cząstką waszej istoty, gdzie oczekujemy na drżenie ziemi i ujawnienie się piekła. W miarę jak zagłębiamy się w kataklizmiczną narrację przepowiedzianą w świętych pismach, rzeczywistość piekła na ziemi zaczyna się ujawniać z przerażającą jasnością. Zapewnienia, które niegdyś stanowiły fundament codziennego życia, teraz kruszą się wokół nas, gdy pieczęcie proroctw pozostają nienaruszone, a trąby zagłady rozbrzmiewają na firmamencie. W tym burzliwym rozdziale Apokalipsy widzimy, jak bariera między naszym światem a otchłanią niebezpiecznie się rozrzędza, prowadząc do objawienia grozy wykraczającej poza ludzkie pojmowanie. Otwarcie otchłani, opisane w Apokalipsie, wyzwala burzę złowrogiej woli na ziemi. Nie jest to metaforyczny obraz, lecz żywa manifestacja zła wyłaniającego się z głębin. Otchłań uwalnia demoniczne siły, plagi natury duchowej i fizycznej, przypominając nam o odwiecznej wojnie, która teraz sięga zenitu. Roje szarańczy, stworzeń przypominających konie gotowe do walki, z twarzami jak u ludzi i ogonami z żądłami jak u skorpionów, stają się narzędziami boskiego gniewu.
Dręczą tych, którzy odrzucają pieczęć Boga, ilustrując wyraźną dychotomię między tymi, którzy są pod boską ochroną, a tymi, którzy zagubili się w buncie i niewierze. W tym surrealistycznym, a jednak zakorzenionym w Piśmie Świętym chaosie, piekło jawi się nie jako odosobniona kraina zmarłych, lecz jako aktywny, przerażający byt. Męka zadawana przez te siły nie jest zarezerwowana dla życia pozagrobowego, jest bezpośrednią, nieuniknioną rzeczywistością dla tych, którzy wpadli w szpony apokalipsy, nieprzygotowani. Krzyki udręki i cierpienia rozbrzmiewają echem po całym świecie, przypominając, że duchowe bitwy przeniosły się do naszej rzeczywistości fizycznej, ukazując spełnienie proroczych wizji złożonych wieki temu. Trąby, z których każda zwiastuje fazę sądu, odsłaniają warstwy pozornego bezpieczeństwa i odsłaniają krainę, w której panuje chaos. Ten rozpad znanych struktur jest zarówno ostrzeżeniem, jak i świadectwem boskiego wezwania do pokuty, ostatnią szansą dla ludzkości na zawrócenie z autodestrukcyjnej ścieżki. Jak obrazowo ostrzega Jeremiasz, ziemia drży i wije się, ponieważ i plany Pana przeciwko Babilonowi się spełniają. To mocna metafora odzwierciedlająca szerszy sąd nad zbuntowaną ziemią. Te surrealistyczne wizje oznaczają przełomową zmianę w rozumieniu, że piekło, niegdyś uważane za ograniczone do niewidzialnego, teraz zamieszkuje na ziemskiej scenie. Izajasz mówi o rozpadzie ziemi pod ciężarem grzechu, poetycko przywołując moralny i fizyczny upadek. Ci, którzy nie okazują skruchy, stają w obliczu namacalnej rzeczywistości piekła, gdzie wewnętrzna udręka spotyka się z zewnętrznym zniszczeniem, manifestując się w chaosie społecznym, dewastacji środowiska i duchowym spustoszeniu. Uznając to, jesteśmy zmuszeni zmierzyć się z pytaniem, które krąży od pierwszych ostrzeżeń Pisma Świętego, czy jesteśmy przygotowani, czy też pozostajemy obojętni, wybierając ignorancję zamiast wiary niosącej za sobą konsekwencje. Wraz z nadejściem demonicznych legionów nadszedł czas na przebudzenie wiary, powrót do duchowej czujności i przyjęcie zbawienia, zanim szansa przeminie. Biblijne proroctwa dostarczają nie tylko przerażającej prognozy, ale także promyka nadziei, przypomnienia, że w tej burzy kryje się szansa na odkupienie. Duchowość budzi się na dźwięk trąb jako boskie wezwanie, wezwanie do przywdziania zbroi wiary, chroniącej przed duchowym wyłaniem. Podążanie wąską ścieżką wymaga uznania tej nowej rzeczywistości piekła na ziemi i zwrócenia się ku naukom, które oferują schronienie i mądrość. W tych bezprecedensowych czasach praktyczne działanie w połączeniu z żarliwą modlitwą staje się niezbędne. Przygotowanie serca, nasycenie życia esencją Pisma Świętego i poszukiwanie metod służenia innym i chronienia ich przed sądem stanowi zarówno ochronę, jak i świadectwo wiary.
Droga naprzód jest pełna niebezpieczeństw, ale oświetlona dla tych, którzy mają oczy, by widzieć, i uszy, by słyszeć prawdę zapisaną w boskim objawieniu. W miarę jak zagłębiamy się w kolejne proroctwa, potraktujmy te przedstawienia jako poważne ostrzeżenia, ale także jako przełomowe momenty, które wzywają ludzkość bliżej łaski. Rzeczywistość piekła na ziemi to donośne wezwanie, nie tylko obraz zniszczenia, ale zaproszenie do wzniesienia się ponad nie, przejmujące przypomnienie, że boska miłość i sprawiedliwość panują nawet w najciemniejszych epokach ludzkiej historii. Gdy kurtyna unosi się nad apokaliptyczną sceną przepowiedzianą w Piśmie Świętym, świat znajduje się na krawędzi bezprecedensowego ucisku. Pośród chaosu i rozpaczy zapoczątkowanej złamaniem pieczęci i dźwiękiem trąb, rozwija się mrożąca krew w żyłach opowieść o oszustwie, opowieść, która grozi usidleniem nieostrożnych obietnicami równie zwodniczymi, co potępiającymi. To wielkie oszustwo, wielka iluzja, mająca na celu wciągnięcie ludzkości w zdradziecki uścisk znamienia bestii, znaku oznaczającego wierność ciemności i przypieczętowującego los wiecznego oddzielenia od boskości. Pismo Święte ostrzega przed tym oszustwem, zwodniczym oszustwem uknutym przez moce ciemności, zdeterminowane, by wykorzystać słabości pogrążonego w chaosie świata. Biblia mówi w Apokalipsie trzynaście, szesnaście myślnik siedemnaście o czasach, gdy wszyscy, wielcy i mali, bogaci i biedni zostaną zmuszeni do przyjęcia znamienia na prawą rękę lub czoło. To znamię, zwodniczo przedstawiane jako panaceum na chaos społeczny i rozpacz gospodarczą, to nic innego jak niesławne znamię bestii. To znak wierności siłom sprzeciwiającym się Bogu, znamię ułatwiające uczestnictwo w gospodarce, blizna pozornie łagodna, lecz podstępnie złowroga. W tej epoce zamętu i konfliktów wielkie oszustwo snuje swoje podstępne nici, wykorzystując strach i desperację. Widmo finansowej ruiny, niedobór zasobów i nieustanny konflikt tworzą żyzny grunt dla rozkwitu tego złośliwego oszustwa. Wyobraź sobie elokwentną narrację, oferującą rozwiązania dla narastającego chaosu, obietnice odbudowy, jedności i dobrobytu. Jednak pod tą pozorną życzliwością kryje się złowroga pułapka, sidła skrupulatnie zaprojektowane, by uwięzić tych, którzy słabną w czujności i wierze. Biblijne proroctwa ostrzegają nas, abyśmy strzegli naszych serc i rozpoznawali prawdę pośród kakofonii kłamstw. W miarę jak świat dryfuje coraz głębiej w otchłań czasów ostatecznych, głos oszustwa narasta, obiecując zbawienie środkami sprzecznymi z naukami Chrystusa. Wykorzystuje on tęsknotę za pokojem i stabilizacją, wabiąc wielu do przyjęcia złowrogiego lekarstwa, które niesie katastrofalne konsekwencje duchowe.
Objawienie czternaście, dziewięć myślnik dziesięć uroczyście ostrzega przed tragicznym losem tych, którzy przyjmą to znamię. Będą pić wino gniewu Bożego, skazani na wieczną karę, oddzieleni od boskiego światła. Korzystając z tej wiedzy, wierzący są wzywani do wytrwania, przyjmując mądrość, którą może zapewnić jedynie niezachwiana wiara w Chrystusa. Wielkie oszustwo stara się zaciemnić drogę do zbawienia, kusząc duszę swoim fałszywym blaskiem. Jednak Pismo Święte oferuje niezawodny kompas, prowadząc wiernych do rozeznania i odrzucenia kłamstw, których jest mnóstwo. Wiara, modlitwa i niezachwiane zaufanie Bogu służą jako tarcze przed podstępami wroga, który krąży jak lew, szukając kogo pożreć. W tych niepojętych, burzliwych czasach należy trzymać się prawdy jak liny ratunkowej. Kluczowe jest zachowanie czujności, aktywne poszukiwanie rozeznania oferowanego poprzez modlitwę i studiowanie Słowa Bożego. Sama Biblia jest niczym światło świecące w ciemnym miejscu, ujawniające machinacje oszustwa i prowadzące sprawiedliwych ścieżką życia. Głęboko zakorzeniając Pismo Święte w sercu i umyśle, uzbraja się przeciwko machinacjom złej woli, które próbują ujarzmić i usidlić. Rozważmy konsekwencje tego oszustwa w naszym współczesnym świecie. Społeczeństwo spra szybkich rozwiązań, gotowe przyjąć postęp technologiczny i zapewnienia rządowe, nie zważając na cenę dla duszy. Przedstawiona narracja jest kusząca. Zjednoczony porządek świata obiecujący pokój i dobrobyt za pozornie niewielką cenę. Oszustwo jest skrupulatnie skonstruowane, by jawiło się jako promyk nadziei w morzu spustoszenia. Jednak cyfrowa identyfikacja, społeczny konformizm i lojalność wymagają ceny zbyt wysokiej dla wiernych. Pośród tych prób kryje się szansa na odkupienie, ponieważ wiara służy nie tylko jako schronienie, ale i przewodnik do prawdy. List do Rzymian dwanaście i dwie dziesiąte wzywa: nie bierzcie więc wzoru z tego świata, ale przemieniajcie się przez odnawianie umysłu. To wezwanie do duchowej męstwa wzywa wierzących do kultywowania dusz tak mocno zakorzenionych w boskiej prawdzie, że nawet najbardziej zwodnicze oszustwa nie mogą zwyciężyć. Podczas gdy wielkie oszustwo ogarnia kontynenty i niezliczone serca, ci, którzy mocno trzymają się przesłania Ewangelii, stoją niczym latarnie morskie, odciągając innych od zagłady. Dzięki łasce Chrystusa wierni posiadają zdolność wzniesienia się ponad zamęt, odrzucając ulotną pokusę doczesnego bezpieczeństwa na rzecz wiecznego ukojenia, które znajdujemy w objęciach Boga. Stawka jest ogromna, ale w przeciwieństwie do tego ponurego obrazu, narracja potwierdza możliwość trwałej wspólnoty z Chrystusem, którego ofiara przewyższa podstępy ciemności.
Jest to potwierdzenie, że boski scenariusz oferuje odkupienie, wezwanie do życia Ewangelią pokoju i nadziei pośród udręk nękających świat. Niech zatem słowa Pana rozbrzmiewają w sercach szczerze otwartych na duchowe przebudzenie. Pozostańcie niezłomni i strzeżcie swoich dusz przed wielkim oszustwem. Wiedz, że ścieżka sprawiedliwości, choć najeżona próbami, zapewnia przeznaczenie nieskrępowane tyranią ciemności, prowadzące ostatecznie do światła życia wiecznego. Gdy przekraczamy próg sądu ostatecznego, powietrze jest gęste od oczekiwania i niezaprzeczalnego poczucia powagi. Nadeszła chwila, gdy cała ludzkość stanie przed boskim tronem, z twarzami uniesionymi ku niebu, oczekując sądu wieków. W królestwie panuje cisza, słychać jedynie szelest przewracanych kartek świętych ksiąg, zapisujących czyny każdej duszy, jaka kiedykolwiek stąpała po ziemi. Boskie światło pada na zapisy każdego życia, każdą myśl, słowo i czyn, misternie opisane. W tej przełomowej scenie otwierają się księgi czynów. Żaden czyn nie zostaje pominięty, gdy niebiański dwór bada kroniki każdego człowieka. Wyobraź sobie, jeśli potrafisz, emocje wirujące w sercach obecnych, którzy wiedzą, że żadna wymówka, żaden ukryty grzech nie może pozostać ukryty. Sprawiedliwy sąd Boży jest bliski, jak to przedstawiają biblijne wizje Dnia Sądu. Każda przewrócona strona niesie świadectwo wyborów dokonanych, czy to w ukryciu nocy, czy w świetle dnia. Istnieje rażący kontrast między tymi, którzy podążają własnymi błędnymi ścieżkami, a tymi, których imiona mienią się nadzieją w Księdze Życia. Różnica jest wyraźna i absolutna. Dla tych, którzy znajdują się w pierwszej sytuacji, rzeczywistość ich losu zaczyna się klarować niczym gęsta mgła. Ich czyny, choć wspaniałe w ludzkich oczach lub sprytnie racjonalizowane, okazują się niewystarczające w obliczu boskiej świętości. Stają w obliczu przerażającej perspektywy wiecznego oddzielenia, wyboru przypieczętowanego własnymi decyzjami w tym doczesnym życiu. Jednak pośród tego dramatycznego rozwoju istnieje inne przeznaczenie, przeznaczenie tych, którzy zostali przyjęci do wiecznego pokoju, nie dzięki własnym zasługom, lecz dzięki łasce ofiarowanej przez wiarę w Chrystusa. To odkupienie mówi wiele o boskiej miłości, światło przebijające się przez straszliwą ciemność. Odkupienie nie jest wynikiem ludzkiego wysiłku, lecz darem, dobrowolnie danym i zakorzenionym w wierze. To triumfalny punkt kulminacyjny opowieści rozpoczętej dawno temu, gdy śmierć została pokonana przez życie.
Tym, co wstrząsa światem jeszcze głębiej, jest szansa, która wciąż rozbrzmiewa w echach historii, nieustanne wezwanie do decyzji. Nawet gdy wydarzenia sądu rozgrywają się przed tronem, rezonans boskiego miłosierdzia nie ginie. Koncepcja odkupienia sugeruje, że nawet teraz, w tych ostatecznych chwilach prowadzących do wiecznych wyroków, wciąż rozbrzmiewa prośba o pomoc dla żyjących. Wołanie o zważanie na ostrzeżenia, o zawrócenie z drogi prowadzącej do zagłady. W miarę postępu procesu sądu towarzyszy mu nieustępliwe wezwanie do introspekcji dla tych, którzy jeszcze nie dokonali wyboru. Ta podróż przez apokalipsę nie dotyczy tylko strachu i ostateczności, ale rozpoznania wszechobecnej łaski, która oferuje odkupienie w najbardziej krytycznej godzinie. Czy jest jeszcze czas? Pilność tego pytania rozbrzmiewa w każdym uderzeniu serca ludzkiego ducha, wezwanie do działania, zanim drzwi możliwości zamkną się na zawsze. W Piśmie Świętym tematy odkupienia i sądu przeplatają się, wzywając ludzkość, by nie lekceważyła znaków ani nie ignorowała boskich gestów łaski. Dla tych, którzy są świadkami ostatecznego oddzielenia światła od ciemności, staje się oczywista, głęboka lekcja. Ostateczny sąd jest nieugięty, a jednak sprawiedliwy i głęboko zakorzeniony w prawdach objawionych w świętych tekstach. W tym kulminacyjnym momencie, w którym dokonane wybory niosą ze sobą wieczną wagę, staje się jasne, zbawienie nie wynika z braku uczynków, lecz z przyjęcia prawdy. Prawdziwe wyzwolenie nie wynika z zaprzeczenia, lecz z uznania, nie z polegania na sobie, lecz polegania na sile większej niż my sami. Moc wiary, przemieniająca wiara w Chrystusa, staje się przystanią dla dusz w obliczu nadchodzącej burzy. Gdy wizja sądu ostatecznego wyłania się coraz wyraźniej, niech rozbudzi w nas wszystkich naglącą potrzebę, przebudzenie do wiecznych wyzwań i głębokiej miłości, jaką darzymy każdego z nas. To rozdroże, gdzie każda dusza musi wybrać drogę, zmuszona świadomością, że wieczność wisi na włosku. Niech opowieść o odkupieniu i sądzie będzie czymś więcej niż tylko wizją, niech stanie się katalizatorem zmiany, prowadząc ku światłu zbawienia, a z dala od cienia wiecznego żalu.